Hej, <clears throat> jest 7 rano, a ja właśnie wybieram się w moją podróż. Wczoraj już byłam bardzo zmęczona i po prostu poszłam spać tutaj i nie miałam siły nagrywać, ale dzisiaj wam wszystko pokażę, więc do zobaczenia. Drżą mi ręce, bo jest strasznie zimno. Mam swoje bagaże i właśnie idę na lot na Wyspy Karaibskie. <laughs>
These gray fields are stretching, taking me oh so far.
Jestem właśnie na lotnisku, jest to następna część mojej wyprawy i zaraz idę oddać te dwie walizki do samolotu.
Gray fields are stretching, Savannah stretching oh so far. And this dry air is taking my girl, and it's so, so hard.
Właśnie siedzę i czekam na mój bilet. Pani powiedziała, że mam przyjść za jakąś godzinę i boję się, że nie zdążę albo coś. Swoją podróż rozpoczęłam na lotnisku Gatwick i po początkowych problemach z biletem udałam się do swojej bramki. Wchodząc na pokład musiałam przejść przez pierwszą klasę i klasę biznes. Patrzyłam na to wszystko z podziwem i lekką zazdrością. Ja natomiast udałam się na sam tył samolotu, do ostatniego rzędu, gdzie było moje siedzenie. Jakież było moje zdziwienie, gdy po kilku minutach, odkąd zajęłam swoje miejsce, nagle przyszedł do mnie steward i przekręcając moje nazwisko wywołał mnie z listy. Zaprosił mnie do tylnej kuchni, a ja zupełnie się nie spodziewałam, co za chwilę nastąpi. Po raz kolejny mój znajomy pilot szepnął dobre słowo do kapitana i przeniesiono mnie do pierwszej klasy. Jeszcze nigdy w życiu nie udało mi się lecieć w pierwszej klasie i zupełnie się tego nie spodziewałam. Byłam bardzo, bardzo wdzięczna i szczęśliwa. Gdy tylko wygodnie się rozsiadłam, od razu zaproponowano mi drinka i przyniesiono małe prezenty.
Simple gifts for giving.
Była to mała torebeczka, która zawierała drobne upominki, takie jak pasta do zębów ze szczoteczką, notesik, długopis, kremy do twarzy i do rąk, grube skarpetki i jeszcze kilka innych drobnych rzeczy. Patrząc, jak samolot startuje, tak naprawdę jeszcze nie dowierzałam, że właśnie znajduję się w pierwszej klasie i następne godziny rejsu właśnie tutaj spędzę. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe tej ekscytacji, ale naprawdę się tym bardzo cieszyłam i postanowiłam, że wszystko Wam dokładnie pokażę. Przyszedł czas posiłków i na starter przyniesiono mi małą sałatkę z pasztecikiem i suszonymi pomidorkami, a także ciepłą słodką bułeczkę. Można powiedzieć, że po prostu była to zwykła sałatka, ale dla mnie była przepyszna. Po zjedzeniu starteru przyszedł czas na danie drugie. Tym razem dostałam kurczaka w sosie curry razem z ryżem i warzywami. Jeśli tego by było mało, oczywiście później przyszedł czas na deser. Było to małe, słodkie czekoladowe ciasteczko polane sosem malinowym. Po tak przepysznym i pełnym posiłku przyszedł czas na odpoczynek. Muszę przyznać, że pierwsza klasa naprawdę sprzyja relaksowaniu się.
Właśnie jestem na locie do Antigui. Zostało jeszcze jakieś 5 godzin. Cały lot wynosi 8 godzin. Oglądam sobie właśnie filmy. Ogólnie chciałabym, żeby wszystkie loty tak wyglądały, bo jest po prostu super.
In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy.
Hej, zostały jeszcze 3 godziny podróży. Właśnie obejrzałam sobie film i właśnie sobie uświadomiłam, że nie znam adresu mojego hotelu, więc nie wiem, jak tam dotrę. Zostało jeszcze 1,5 godziny lotu. Właśnie przyszło następne jedzenie. Pyszna przekąska.
Muszę się Wam przyznać, że tak naprawdę bardzo lubię długodystansowe loty, a ten był wyjątkowy i naprawdę nie chciałam, aby się kończył. Jednak te 8 godzin lotu upłynęły mi błyskawicznie i już po chwili, wyglądając z okna, zobaczyłam przepiękne Wyspy Karaibskie.
Chyba jeszcze nigdy nie widziałam tak przepięknego widoku z okna. Powoli zniżając się do lądu, zobaczyłam wyspę, na której zamierzałam spędzić najbliższy tydzień. Antigua zauroczyła mnie od pierwszego wejrzenia.
Is it alright if I come round? Is it too late if I come out?
Ale więcej już w następnym odcinku.